No i lecimy z kolejnym dniem, kolejny zarobek. Staramy się zarobić jak najwięcej kasy w naszym biurze Tani Siur. Na wstępie oczywiście trzeba posprzątać biuro. No i co? Otwieramy go. Otwieramy biuro, on chyba jest wystawiony. Pancerna lodziara jeszcze nie jest wystawiona, a zaraz wystawimy. Yy, nazwiemy ją... Aha, nie mogę jej nazwać. Ono już jest, ono już jest na sprzedaż. Bez kitu, nie zauważyłem, ale mamy pierwszego klienta, więc spoko. Baba, Olmo Oksy. Mm, sześć tysięcy, cztery tysiące siedemset, pięć tysięcy dwieście jest twoje, bierz to ode mnie. pięć tysięcy. Widzę, że nie jest chętna do targowania się. Dobra, na szczęście wyszło. Yy, dzisiaj, o, Mietek. Mamy czternaście tysięcy już, widzowie, więc szybko to idzie. Tygodniowo pięćset. Zatrudnimy go. Zatrudnimy Mietka. Idziemy do sąsiadów. W sąsiedztwie kupimy jakieś kury może. Jest dom na sprzedaż za ile? Za sześćdziesiąt tysięcy. Ole garbus. Jakie fele wielkie. Dobra, on musi być mój. Kino go sprzedaje. dwadzieścia cztery tysiące. Patrzcie, daje dwanaście. No, niestety się nie uda. Fajny garbusik, no ale nie wiem, czemu on, za, on chce tyle za niego. Tu też są fajne fury. To już mieliśmy w poprzednim odcinku taki Citroen, no ale możemy go kupić. Ma A B S-y. cztery tysiące dziewięćset, cztery tysiące pięćset i go biorę. Od razu. No to super. Jakoś lepiej się targują. Targują te N P C-ty. Co jest, ty? cztery tysiące siedemset ostateczna oferta i więcej nie dam. No i nie biorę tego. Ciągnij kichę. Dobra, to jest ładne. Ale on pewnie dużo będzie chciał za to. dwadzieścia jeden tysięcy. Czy my coś dzisiaj kupimy w ogóle? Bo aktualnie jest taka lipa. Mam nadzieję, że to chociaż kupimy. To coś ma sześć tysięcy, pięć, pięć siedemset biorę od razu. No nie wiem, bo oni zaczęli się nagle tak targować i nic nie chcą mi sprzedać. Dobra, jest mój samochód. Ekstra. O, i jeszcze skill pointa mamy. Elegancko. Pyk, przetargowanie, czy mycie, mycie samochodu weźmiemy. Weźmiemy mycie samochodu i to... Yy, daj mi, czy to coś, czy to coś ma w ogóle do naprawy? Ma, dobra, to dawaj to do naprawy. Lecimy kupić kolejny samochód. Kupimy tego Citroena. Yy, najwyżej pozbędziemy się wszystkich pieniędzy, ale lekko, lekkie nego bez negocjacji nie kupuję. Citroen A cztery, A cztery, aha, no dobra, niech już będzie. Mamy trzy tysiące, pojedziemy sobie do domu. O, ale to się wolno rozpędza, tragedia. Tu jest Mustang, dobra, tu są fajne samochody. To oczywiście bezpiecznie przez to musimy przejechać. Kuźwa, jak telepie. Wolny ten, wolna ta cytrynka. Ja w sumie nie sprawdziłem, czy, czy ona ma coś do naprawy, czekajcie. Brudna jest, dobra, to dalej ją umyjemy. Damy na biuro, ją umyjemy szybciutko. Bo to i tak jest tak zniszczone, że nie ma sensu tego nawet naprawiać. Trochę małe te biuro, możesz go zatankować w sumie, możemy go zatankować. Wyłączymy mu silnik, bo mnie denerwuje ten dźwięk. Idziemy do naprawy, do mechanika, bo tam mi furę kolejną naprawia. Ile za to chcesz? siedemset, dobra, masz. Teraz tego sobie pójdziemy wystawić. Cy, cy, cytrynkę. Yy, strona, yy, to mamy aktualnie na tym. pięć tysięcy zatankowaliśmy do fulla, więc myślę, że za siedem i pół może pójść. Jeszcze noc się zrobiła, super. Auta mi nawet teraz nie naprawią. Wyśmienicie, idziemy się przespać. Wiadomo, że teraz będzie na minusie. W sumie nie, na plusie. Czemu jesteśmy na plusie? No ja tyle kasy niby mam. Pewnie nic nie zainwestowałem. Dobra, nie będę narzekał, że jesteśmy na plusie. Zamykamy chatę, żeby żaden menel tam nie wszedł. I powinniśmy mieć już Mietka na tym, na biurze. Mamy dzisiaj, office jest brudny, no wiadomo, że posprząta, ale mamy dzisiaj aukcję. Na aukcję raczej jeszcze nie pójdę, niestety, ale widzę, dobra, Mieciu sprząta. Pomogę ci, pomogę ci. Ole szef, pa, on chyba na Jakąś, na jakąś zarazę jest przygotowany już. Dobra, yy, na jakiegoś wirusa. Tutaj yy, siedem i pół tysiąca chcę, a możesz nam dać sześć trzysta. Yy, sześć siedemset jest twoje. Weźmiesz taki elegancik, no i wiadomo, proste, że tak. A ty co, masz coś do roboty? O, ale be bebech ci wywaliło, ty. Gapisz mi się na bebech? Samochód naprawiony. Dobra, jedziemy. Nie wiem, jak się w sumie gąbką jeszcze myje. To ma nitro nawet, co ty gadasz? Ale fele też ma ładne. No nie ma nitra, nie ma nitra. Uuu, fuck, dobra, niezniszczony. Idziemy wystawić go. Ciulowo się nim skręca. Wyłącz silnik. Kolejna cytryna. Jakiś wysyp cytryn jest. Citroen cztery, bomba. siedemset, więc za osiem tysięcy jak pójdzie, będzie git. Zdjęć jeszcze nie możemy robić, bo nie mamy tableta. Mamy dziewięć tysięcy, jak to się sprzeda. Spoko. Idziemy do sąsiadów. W sąsiedztwie może coś dzisiaj się uda kupić. O, Tesla. Bardzo ładna Tesla. Jakaś coś do wyklepania, coś? Nie. Ole, ale Elon Musk, ty, Elon Musk mi Teslę sprzedaje. <laughs> Elon Musk, czterdzieści sześć tysięcy. Podziękuję chyba, podziękuję. Lodziary nie chcę na razie, zobaczymy, co będzie później. Lodziarki w sumie, żadnej lodziary. Punto, to wygląda jak Punto, ale trochę do wyklepania będzie. Yy, oho, nie chcę pokazać, coś tu mi śmierdzi, bo nie chcę pokazać, jakie ma te. Ma zniszczenie, więc dam ci tysiąc osiemset, bo tutaj, dobra, dwa dwieście niech będzie max, bo nie wiem, czy on jest zniszczony, czy coś. Dobra, nie bierzemy tego na razie, pójdziemy sobie na inne samochody. O kurde, ole to jest, ole zardzewiały, to jest wszystko do, tutaj będzie wszystko do wymiany, chociaż to jest takie malowanie. Też nie chcę pokazać, ile za to chcesz, dwadzieścia pięć tysięcy, no nie ma bata. To jest Supra, kolejny Elon Musk, kolejny Elon Musk, siedemdziesiąt pięć tysięcy, niestety nie, niestety nie wezmę. Pójdziemy sobie, jak tutaj nic się nie uda kupić, to niestety nie będę miał wyboru, żeby kupić tamtego poprzedniego, pun-, punciaka tak zwanego. Tu mamy, ole wielki, fele tu się ledwo mieszczą, trzynaście tysięcy, osiem dziewięćset, bo ja wiem, że on jest tyle warty. No i nie, ale przecież tu się fele nawet nie mieszczą w tym samochodzie. Czy ja coś dzisiaj kupię za osiem tysięcy? Nikt nie chce mi pokazać zniszczenia, nic. pięć tysięcy czterysta, pięć tysięcy stoi, jest moje. Biorę od razu, nie będziesz się musiał męczyć. Aha, no to pięć dwieście, dawaj mi go. No i great deal. Super, mamy trzy tysiące siedemset. Wątpię, że kamper będzie za tyle. Nie uda się raczej go wyciągnąć za tyle, bo one przeważnie drożej chodzą. jedenaście. No właśnie, więc ciągnij kichę. Na aukcję też w sumie nie pójdziemy. Oho, Passat by mnie przejechał. Co jest? Może tutaj jeszcze coś kupimy? No kuźwa. Ludzie tu jeździć nie potrafią. O, golfik mnie puścił, dzięki bardzo. Tu jaki ładny golf jest na sprzedaż, widzowie. To musi być moje. Ska piąteczka, piąteczka. Ja to chcę. Ile za to chcesz? dwadzieścia cztery tysiące, no ci się pogrzało. Dobra, idziemy ten samochód porobić i go sprzedamy. Bo aktualnie widzę, że nie ma szans, żeby coś więcej kupić. Jak tu takie ceny zaczę-, zaczęli wywalać, to będzie do wyklepania tylko tylny zderzak w sumie, nie? No jo, ale jak to bokiem lata. To samo już bokiem lata, to nic nie trzeba nawet dodawać. O fuck. No to nieciekawie, no to nieciekawie. A tu jeszcze da... No to patrzcie to, patrzcie to, to samo. No i właśnie tak samo bokiem lata. Idę to naprawić i jeszcze go trochę porobić, bo myślę, że warto. Bo fa-, fa-, on to jest taki tania wyścigówka w sumie. Co to będzie do roboty? Przedni zderzak, góra i tylni zderzak. Spoko, spoko. Ile ci to zajmie? Dobra, trochę ci to zajmie, więc aktualnie idziemy zobaczyć, czy mam jakichś kupców na nasz samochód, ale chyba nikogo nie ma.
Czyżby Mietek wszystkich odstrasza? Czyżby Mietek wszystkich odstrasza? No nie mów, taki piękny, nawet ładny kolor jest. A Mietek, o, ale korek tam jest. Mietek wszystkich zaczyna odstraszać, ciekawie, ciekawie. Dobra, zaraz będzie naprawione. Ty, jak to są bracia? Braca, bracia syjamscy normalnie. Bez kitu, nie do odróżnienia. Ten może ma, w sumie nie, nawet bebek się zgadza. Tak samo, ten ma jakieś dwie kosy, jak w C S-ie prawie, nie? Shadow Jersey. Dobra, wszystko naprawione. Yy, możemy teraz jechać się lekko podrobić i oczywiście cię sprzedać. Mówię, na aukcję nie ma sensu teraz iść, bo nie ma bata, że... Aha, tu ktoś siedzi, no to super. Tam też ktoś siedzi. Bierz ten samochód. No i Sikalapon. Ładnie ten samochód wygląda. Racing kit też bierzemy. To też, to też. Wszystko ci w sumie damy. Na ziemi leżne jak najniżej. Czerwone. Dobra, czerwone. Koła damy ci. A koła nawet nie stać, dobra. Niech tak będzie, jeszcze ci tylko kolor zmienimy. No i teraz to ma nitro, nie? Teraz to ma nitro. O fuck, jak to szybko jedzie. Dobra, i dajemy ci tutaj teraz kolor czarny. Czarny, ale musiał polish. Nie, metalik bardziej. Ło, no i super. Aha, i koloru nie dałem. Taki czarnuch. Znaczy co? No, teraz to to fajnie wygląda. Teraz myślę, że może za fajną sumkę pójść. Jeszcze z nitrem. O, mamy kupców, mamy kupców w końcu, mamy w końcu kupców. Ale zapitalasz. Mogłem rejestrację zmienić, ale dobra, niech już będzie. Yy, nazwiemy go nie tego, cofnij, cofnij. Jak to się cofa? O, cofnij tego. Zapierdalacz to będzie. Ja chcę za niego dziesięć tysięcy. W sumie nie, jedenaście. jedenaście tysięcy. Idziemy tutaj i mamy kupców. Babka osiem tysięcy, no on jest tylko lekko brudny, to se go umyjesz, co ja ci go będę mył. sześć tysięcy, no przecież mi się to nie opłaca. siedem czterysta i nie mniej. Spierdalaj. Znaczy co? Yy, ty, no brudny samochód tylko, no możecie dać więcej. siedem tysięcy dwieście, dobra, to już lepiej proponuję. siedem i pół jest twój. I zarobię tysiaka tylko na nim, ale zawsze coś. No i to są kluczyki elegancko. Mamy osiem tysięcy. Teraz można coś kupić szybko. Niech tu się klienci zbierają. Ja pójdę do sąsiedztwa zakupić. Kolejną lodziarę? No spoko, bierzemy kolejną lodziarkę w sumie. Jak będzie dobrą cenę miało. trzy tysiące sto, dwa tysiące osiemset biorę od razu. Aha, za mała, to dwa tysiące dziewięćset. No to nie bierzemy. Do, bardzo dobrze się dealują, dealują, targują w sumie. Dealerem to ja jestem. Tani siur, najlepszy dealer w okolicach. Yy, dobrze się targują w sumie. To, no tutaj mi nie pokazuje nawet specyfikacji samochodu. dwa dwieście, za dwa i biorę. Po prostu, żeby mieć samochody. Ja nie wierzę, co się dzieje, że się targować nie chcą. Czy on nic nie ma? Ja pierdzielę, tragedia. O kurde. Dobra, ale on szy... Jak on ładnie brzmi. Zdziwiony jestem, aż zdziwiony. O, fuck, nie. O kurwa. Dobra, działa, działa. Możemy tyłem jeszcze pojechać. Nie, milimetry. Mamy klientów na samochód? Mamy jednego. Dobra, to cię stuningujemy. Tak samo. Racing kit ci damy, turbo nos. Dobra, niech na razie tylko tyle będzie. Koloru ci nawet nie zmienimy. I tak już tak zaiwaniasz. Tyłem wszystko wpieprzamy. I tutaj mamy kupca na czarną perełkę. Ile chcesz, ile... No i git, bierz to. szesnaście tysięcy mamy plus samochód. Dobra, w tym odcinku dosyć dobrze się dorobimy, ty. Dlatego chcę siedem tysięcy. Myślę, że on jest tyle warty. Mam jeszcze szesnaście. To na szybko w sumie można podjechać do sąsiedztwa. Sąsiadów. Za szesnaście to tylko tego mogę kupić, bo nic więcej nie ma. A to ma wszystko. To ma bez To wszystko dwa czterysta, dwa czterysta. Nie chce mi się z nią targować. pięćdziesiąt trzy chociaż te yy, pięćdziesiąt trzy złote targuję i nie więcej. Nawet nie wiem, czy szczerze on jest brudny, czy jest czysty. Mijam te wszystkie górki, żeby nie miał jeszcze więcej uszkodzeń. Nie chce mi się cały czas samochodów naprawiać. Tu może tylko wyskoczymy. Nie! No i git. I mamy nawet klientów już przyszli. Szybcy są. Punciak, Punto Fiat, Punto Fiat. Co to jest? No punciak, no Sig. Lekko uszkodzony, no weźmiesz go. To jak za zero? Czekajcie widzowie, ja złą cenę ustawiłem? Fuck, <laughs> ja bez kitu. Samochód za zero złotych żem wystawił. Chciałem za jedenaście, a już nie sprzedam w sumie. No to nieźle, a tego chcę za pięć. Dobra, idziemy spać. Następnego dnia przychodzimy i kosimy kasę dalej. Idziemy do biura. Sprawdzamy, co tutaj może być. Brudne jest, dobra. Miecio, posprzątam za ciebie, nie martw się. Mm, dobra, czekamy na klientów. A dzisiaj jest car market, więc chętnie pójdę zobaczyć, jakie samochodziki tam są, bo może za trzynaście tysięcy coś się uda ogarnąć ciekawego. O, o, to jest moje, to jest mój samochód, kupuję go. Kupuję go normalnie, tak o, stać mnie na pewno. No, było stać. Są chyba ole porobiony. Gruzik dwieście osiemdziesiąt dziewięć. Spokojnie, te samochody jeszcze będą na pewno na mnie, na nie będzie mnie stać. Dobra, tu możemy się stargować do pięciu i bierzemy go. Wyższą ofertę. Dobrze się targują, skurczysyny. No dobra, bierzemy tyle. Ale ma wszystko w sumie. Za ile będziemy mogli sprawdzać te? Dobra, show detail to. Ta, tankujemy i jadyma. Customer in the office. Dobra, szybko jedziemy teraz. Mamy kupców. I to ilu? Dobra, daj to do naprawy, bo i tak nie mam. No, kurwa. Teraz na pewno muszę dać to do naprawy. Naprawiaj, długo ci to zajmie. Dobra, masz. W sumie wszystko jest tu do naprawy, więc Mietek przyciąga klientów. Mietek przyciąga klientów. To mamy czterech, zobaczymy kto da najwięcej. Ja chcę jedenaście. Mogę wam jeszcze zatankować, jak chcecie. trzy tysiące. No cię pogrzało, ty. dwa pięćset. No to żem sprzedał, jak tu jeszcze porobione jest, za trzy ileś powinno być. trzy ileś powinno pójść, a nie za jakieś dwa i pół tysiąca śmieszne. trzy i pół. Dobra, masz za cztery pięćset i nie chcę tego samochodu widzieć na oczy. trzy i pół. cztery. No, ale ciul walony. Dobra, grubemu zaproponujemy. Ile on chce? trzy dwieście. trzy sześćset, dobra, będę najwyżej na stracie. Weź go. No co jest? Sell. Nie, nie mam sił do tego samochodu. pięć tysięcy. Myślę, że to jest... Jesteś w stanie to wziąć. Za dwa siedemset. Przecież tu nic nie zarobię. Tu nic nie zarobię na tym. pięć tysięcy, dwa czterysta. Albo tu mamy jeszcze klientów, już się nie, nie mieszczą w tym. W sumie dziwię się, że ta babka się nie mieści. Znaczy co? dwa trzysta, no dwa siedemset. Co się dzieje? Coś czemu oni... Nie no, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, że ja prawie nic nie zarobię. Tylko brudny. dwa dwieście. Nie wiem, co się dzieje. Za pięć tysięcy, mu-, za trzy tysiące minimalnie musi pójść. dwa siedemset, dobra. Za trzy. Ona puści za trzy. sześćset w zarobku, ale co ty gadasz? Że nie poszło za tyle. Dobra, git. Poszło w końcu. Idziemy po do naprawy, no mechanika. Ty, no nie zarobiliśmy jakoś dużo. Myślałem, że to więcej będzie zarobku, a tak naprawdę to jest lipa totalna. Dobra, zatankujemy cię jeszcze do fulla. Nie dajemy ci nic, bo do takiego taniego samochodu nie ma sensu nic do, dosłownie nic dawać. Dobra, wyłączamy silnik i sprzedajemy. Mały zapierdalacz. Citroen znowu. Dziś, dzisiaj wysyp Citroenów jest. Za naprawę dałem tyle, więc chcę osiem tysięcy. osiem tysięcy mi daj. Zostajemy w tym odcinku, niestety tylko z dwanaście tysięcy i samochód, ale za to rozwinęliśmy sobie umiejętności, więc spoko. Myślę, że następny odcinek tani siur więcej zarobi. To co? Zostawcie łapę, suba. Siemano.